Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey.
Witajcie, kochani! Tak, kolejny dzień. Ciągle się zastanawiam, czy to będzie łączone 12-13, czy tylko 12, a inne będzie 13, nie wiem. Nie mogę się zdecydować tak naprawdę. Ale dzisiaj jest co? 13. Dzisiaj jest 13. Nie, dzisiaj jest 14. Dobra, jeden dzień mi uciekł. W takim razie. Tak? Chyba mi coś uciekło. Ja się sobie teraz uświadomiłam, że coś mi uciekło. Czyli to powinno być chyba 13, 14. Czy był 12? Matko. Wiecie co, te dni tak lecą, że ja już się pogubiłam. Naprawdę. Kurczę, nie wiem. <laughs> Ale, dobra, nie, 12 był w poniedziałek. Czy ja 12 puszczałam w poniedziałek? Puszczałam w poniedziałek. Tak, puszczałam, bo byłam na zebraniu, tak? Na zebraniu, na konsultacjach poszłam. To widzieliście tego. Czyli 13, 14, dobra. Dobra, już ogarnęłam ten temat, bo już myślałam, że mi jeden dzień uciekł i że czegoś nie ten. O! Ja nie wiem, gdzie te dni lecą. Powiedzcie mi, że... <laughs> Ja bym chciała, wiecie co, tak 4 grudnia. O, to by byłoby dobre. Dobra. 13 dnia, dzisiaj jest 14, 13 dnia, wczoraj, na 8 rano miałam do reumatologa. Pani się spóźniła. Tak z dobre 15 minut się spóźniła. Więc co mi powiedziała? Zbadała mnie, porozmawiałyśmy, przeczytała. Mówi, że ta zna akurat tą, co mi robiła łezkę i ona lubi być taka przewrażliwiona. I ona tak, bo naprawdę jak tak napisała, że wiecie, <laughs> że to mocno było przewrażliwione. I co? Jako takiej ostrogi nie ma. Mięśnie miękkie po prostu mi się nie regenerują i mnie to boli. Na falę uderzeniową stwierdziła, że nie ma sensu, bo to naprawdę jest ból i chodzi to głównie, że ostrogę rozbija. Mi tutaj nie ma co rozbić, więc mówi, nie wie, czy w to by poszła. Tabletek, mówi, też nie bardzo mam sens. Nie, tak mogę brać, ale nie ma bardzo sensu, no bo to tylko ból, tyle, że mniejszy ból jest i nie mam tabletek na chwilę obecną, nie wiem, co to będzie.
Potem co powiedziała mi jeszcze? Tak, kazała mi smarować żelami takimi, wiecie, przeciwbólowymi, przeciwzapalnymi. Potem mi kazała masować tą stopę, tą piętę. Ewentualnie sobie coś kupić do masażu tej pięty. Kazała mi kupić te wkładki, podpiętki te z dziurą. Ja je kupiłam. I po 4 godzinach pracy, nawet i nie, po 3 godzinach pracy, ja już nie byłam w stanie w nich chodzić i poszłam wyjąć je z butów, bo nie byłam w stanie naprawdę chodzić. Nie wiem, jak ja miałabym chodzić 8 godzin, bo mnie strasznie bolały pięty. Już dwie pięty, już zaczęłam chodzić jak taka leka. Dalej, kazała tak fizjoterapię, krioterapia, jonoforeza i coś jeszcze, nie pamiętam. I powiem Wam, że nie wiem, co mam robić. A i na ten zastrzyk też stwierdziła, że nie ma sensu. Bo to po prostu muszę wyleczyć, a nie dać zastrzyk. Jeden powiedział, że zrobi mi zastrzyk. Tylko że jak ja podliczyłam wizytę, USG i zastrzyk, no to tak z 500 mi trzeba na to. Na ten zastrzyk. I powiem Wam, nie wiem. Mój nie robi krio, bo nie ma. Jonoforezy nie wiem, czy ma. Zastanawiam się, czy pójść do innego prywatnego gabinetu rehabilitacyjnego i próbować. Powiem Wam, że już naprawdę nie mam pomysłu. Mam serdecznie dosyć tego, tej pięty mojej. Jeszcze co? Ktoś mi mówił, że kupiła sobie sól z Morza Martwego i moczyła tą piętę. Te podpiętki właśnie z dziurą mówiła mi, że są mało wygodne, że pewnie długo w nich nie pochodzę. 16 zł kosztowało, jakby kogoś interesowało, u nas w Łęcznej szpitalu. Tam pani ma sklep. I w ogóle, nie wiem, czy pamiętacie, jak się przewróciłam na tą rękę. I zaczyna mnie to ramię boleć. Z powrotem. 2 lata miałam spokoju i teraz, tak, 2 lata mam, czy ponad 2 lata miałam spokoju i zaczyna mnie znowu tutaj całe ramię boleć.
I nie będę mówić brzydko, co ja chciałabym powiedzieć na ten temat cały. U mnie. I jestem dalej zakatarzona. Wczoraj poszliśmy, <coughs> przepraszam. Wczoraj poszliśmy do lekarza rodzinnie na kontrolę. Mąż jest zdrowy, Wojtek jest zdrowy. Właśnie Wojtek poszedł do przedszkola. <laughs> Wiecie co, jak ja się cieszę? Jezu, jak ja się cieszę. Po 3 tygodniach poszedł do przedszkola. Już po prostu miałam dosyć tych krzyków. Zresztą nieraz słyszeliście na filmie te krzyki, kłótnie, piski. Mam tyle do roboty, jest 9:30, ja do 13 powinnam bardzo dużo zrobić, a ja po prostu nie wiem, za co mam się wziąć. Naprawdę nie wiem, za co mam się wziąć. Czekajcie. Nie wiem w ogóle, za co mam się wziąć, więc tak, Wojtek poszedł do przedszkola. No i właśnie chyba będzie to, nie wiem, po prostu nie, jakoś tak nie mogę się zorganizować. Chciałabym bardzo dzisiaj dużo zrobić i nie umiem się zorganizować dzisiaj kompletnie. Chyba zdecydowanie wolę, jak jestem w pracy rano, bo jakoś po południu mi jest lepiej się zorganizować po pracy. A przed pracą to po prostu nie wiem. Zresztą wczoraj jak poszłam do szpitala na piechotę, wróciłam do szpitala, potem poszłam jeszcze na zakupy, potem pojechaliśmy do lekarza, jeszcze w międzyczasie do apteki, bo Wojtek jest zdrowy, my jesteśmy wszyscy zdrowi, ale zdrowi, w sumie nie jestem zdrowa, ale właśnie. Ja dostałam jeszcze 8 tabletek antybiotyku, żebym miała 10 dni kuracji. 8, 9, nie, 12 dni kuracji w takim razie. Bo mam jeszcze na 4 dni ten antybiotyk. Mam brać jeszcze ten syrop, który mam. Wojtek go również ma brać, bo my ten sam bierzemy. Do tego mam te zielone tabletki na zatoki. Jeszcze jakąś jedną tabletkę rano. Lekarz powiedział, że jak dalej będzie nas tak męczył katar, bo nam dopisał jeszcze te tabletki dla mnie i dla męża. Jak jeszcze będzie nas męczył ten katar, to niestety prawdopodobnie będziemy przez dłuższy czas brać te tabletki. Wojtek jest zdrowy, ma tylko wykończyć ten syrop i ma jakiś syrop. On jest taki tak trochę, nie wiem, właśnie ja nie wiem, co to za syrop jest tak naprawdę. Coś tam ma niby bardziej taki alergiczny, tak? Bo ten, co brał do tej pory Zyx, nie bardzo mu pomagał. Dalej chorował jak chorował, tyle, że może ta skóra była ok, nie wiem.
Dostał inny syrop właśnie alergiczny i no i lekarz powiedział, no trzeba by było trochę poczekać, żeby wiedzieć, czy będzie ok. Tak, mama dzwoniła. Spytać się, co z tymi orzechami. Zapomniałam w ogóle, że zamówiłam w tamtym tygodniu orzechy. Nie, na tamten tydzień miały być orzechy. I jeszcze ich nie ma, tych orzechów, nie wiem, o co chodzi. Więc napisałam do dziewczyny SMS-a, mam nadzieję, że zaraz dostanę informację, co z tymi orzechami, bo zamówiłam orzechy laskowe i włoskie. Dobra, więc tak, Wojtek ma ten alergiczny, ma brać przez dłuższy czas. Mąż ma wykończyć to, co ma, ja tam trochę dołożony mam, no w sumie tego antybiotyku. A Krystian po prostu tak zaczął, wiecie co, brzydko kaszleć. Jak nie kaszlał, tak, to zaczęło mu się teraz to wszystko, bo był ściśnięty, zaczęło mu się to wszystko odrywać, więc dołożył mu pan inhalację z mukosolwanu i dołożył mu syrop na kaszel, ale nie wiem jaki. Hederasan, w takiej żółtym pudełeczku. Nie wczytywałam się, jaki to jest syrop, czy na suchy, czy na mokry, czy na odrywający się. Nie wiem, nie jestem pewna, nie wczytywałam się, bo wczoraj już nie miałam czasu na przyglądanie tych leków, tylko rozpisałam instrukcję obsługi mężowi. <laughs> Właśnie, Krystian w ogóle późno poszedł spać i chyba go z 500 razy budziłam, bo dalej siedzi w domu. Wychowawczyni prosiła, że jak nie ma potrzeby, to żeby go nie puszczać, bo i tak dzieci chorują, kaszlą. No i z tym kinem, prawda, że w piątek to i tak bym go mówi, nie ma sensu puszczać, żeby szedł do innej klasy, jak nie będzie jechał do tego kina. Dobra. No to to chciałam Wam powiedzieć. Chciałam dzisiaj choinkę ubierać, no ale idę do pracy. Nie wiem, czy w czwartek będę szła do pracy. Jak będę szła w czwartek do pracy, to prawdopodobnie w niedzielę ubierzemy choinkę późno, tak? Chciałam trochę wcześniej ją ubrać. Ubierzemy ją dopiero w niedzielę. Zamówione mam już ostatnie prezenty. W sumie nie do końca zamówione ostatnie, bo Krystian ma tą jedną tą grę, którą nie wiem, czy dobry był wybór. I chciałam mu kupić świnkę, skarbonkę świnkę i teraz się zastanawiam, chyba że w niedzielę gdzieś męża wyciągnę do Lublina, żeby sobie wziął... Nie, żeby kupić Krystianowi świnkę, bo chyba nie chcę kupować znowu przez internet. Nie wiem, już sama powiem Wam. A jak nie, to po prostu dołożymy mu parę groszy i tyle.
Dalej. Wczoraj, a w aptece zostawiałam 170 zł, jakby kogoś interesowało. Tydzień temu zostawiliśmy 320 parę. Wczoraj 170, równo 170. Więc ile? 400, prawie to 500 zł tak zostawiliśmy w grudniu w aptece. Super. Na pocieszenie poszliśmy na zakupy. W sumie trochę nieplanowane, trochę planowane. Najpierw poszliśmy szukać ortalionowych rękawiczek dla Wojtka. Poszliśmy do Kika, nie było tam, ale za to Krystian, bo Krystian zgubił swój komin. Wziął sobie taki komin za 15 zł. To jest męski komin. Powiem wam, że ja bym sobie mogła taki kupić. Zwykły, czarny komin. 15 zł w Kiku. I mówię do mojego, że to podjedźmy do komisu Lola. Komis Lola jest u nas na deptaku, on posiada i używane ubrania, takie, które daje się w komisie, ale jednocześnie jest to sklep, gdzie sprowadza nowy towar. I właśnie myślałam, że kupię tam rękawiczki ortalionowe, które kupiłam, ale chciałam, żeby były na sznureczku. Nie było na sznureczku, więc kupiliśmy bez sznureczka. Mąż mówi, że tutaj jak się dobrze zepnie, to ładnie mu się trzyma na rączce. Troszkę może przy dużym, no ale ciężko coś trafić z takimi rękawiczkami, jeszcze jak są spięte i nie ma jak w ogóle przymierzyć na spokojnie, ale pani powiedziała, że to będą na takiego chłopca będą dobre. Więc takie rękawiczki 39 zł nowe. Tu mają z taką, widzicie, dodatkową warstwą. Tu fajna sprawa, bo jak się zepnie, no to faktycznie mu się trzymają. Gumowa, antypoślizgowa od środka ta powierzchnia. Pytałam się, czy Krystiana, czy chce. Dla Krystiana to już były po 45 zł. Krystian powiedział, że i tak nie wychodzi na dwór, to mu niepotrzebne są rękawiczki. Mówię, ja na pewno, bo jak nie, to ci wezmę. Nie są mi potrzebne. Ewentualnie te. I tak wiecie, mówię, wziąć ci? Nie. No to ci wezmę. Nie. Myślę, dobra. Wiecie, to już 12 lat, to nie ma co tam. Ale za to zaczęłam oglądać czapki. I Krystian zobaczył tą czapkę i sobie przymierzył i mówi, że oj, ja mam gumkę. Czekajcie, włosy rozepnę. I wziął sobie tą czapkę. Wziął sobie taką czapkę. Tak, tu można się spiąć, bo ma Powinnam na te mrozy ja pożyczyć. Wiecie co, nic nie słyszę. <laughs> Tak, można sobie daszek ten z takiej firmy. Tu jest futerko. Można sobie też... Gdzie to jest? O taką. Można sobie też tak. No powiem Wam, że uważam, że jest mi ładnie w tej czapce. Nie wiem jak wy. <laughs> Tak. Mąż mówi, że też miał taką, ale co, chyba ją w końcu wyrzucił. Kupił sobie gdzieś tam w ciuchu. Fajna też była, ale ją chyba w końcu wyrzucił. A powiem Wam, że u nas w tym momencie jest minus 10 stopni na balkonie. Trzecie piętro i minus 10 stopni. No powiem Wam, że chętnie bym ja pożyczyła sobie od Krystiana. Zobaczcie, jak mi ładnie. Ta czapka jest używana i zapłaciłam za nią 15 zł. Bo myślałam, że ją dla Wojtka wezmę. Ale niestety wszystkie takie czapki były na Wojtusia za duże. W ogóle w bardzo ładnym stanie, nic nie jest zniszczona. O, metka. 15 zł. Co my tu mamy? Nazwa firmy. I niestety wszystko jest po chińsku. Wszystkie znaczki są te chińskie. 59 cm. Jest coś 100%, 80%, 20%, 100%, ale niestety jest, tak jak mówię, po chińsku. Więc nic się nie dowiemy. Ale powiem Wam, że bardzo fajna. Z tyłu ma taki rzep pewnie, żeby zmniejszyć. No, mi się podoba ta czapka. Sama na tym mroz bym latała, tylko że właśnie mi się kucyk. O! Tak to nie, ale tak jak rozpuszczonych to lepiej wyglądało. <laughs> Śmieszna ta czapka, bardzo mi się podoba i Krystek zadowolony, bo sobie wziął tą czapkę. <coughs> I właśnie pani miała to, co widzieliście na miniaturce, bo miałam sobie docelowo coś kupić pod choinkę, więc sobie coś kupiłam. Mąż się wycwanił. Miałam w ogóle nie kupować, miałam po złości, mówię, wiecie co, nic nie wybrać. Chyba że powie, że to nie było pod choinkę, to wtedy będzie miał dylemat. Polska firma Lema. Skład w sumie nie wiem do końca jaki. 45 wiskoza, 38 poliester, 12 nylon, 5 spandex. Ale powiem Wam, jest tak ciepła. Jest tak ciepła, bo tą co mam, to jest rzadka i mi strasznie w uszy wieje. To jest taka, o.
Uważam, że fajnie w tym wyglądam. I do zestawu był komin. Nie byłam przekonana co do komina, ale jest w nim mi ciepło. Sobie tutaj tak o wywijam, bo ja to najchętniej to bym o tak chodziła, ale to niezdrowo wdychać potem takie powietrze, bo jestem taki, wiecie, zmaźluch. Ja jestem zdecydowanie z tym, co zmaźluch jest i jest mi tu naprawdę ciepło w szyję. Ja lubię, jak mi jest ciepło w szyję. I za ten komplet zapłaciłam 65 zł. No powiem Wam, że bardzo mi się podoba. I uważam, że jest mi ładnie w tym kolorze. Mam nadzieję, że też tak sądzicie. Dobra, dobra, biorę się za robotę, bo normalnie zaraz będzie źle z moim szykowaniem się. Komin jest naprawdę też, no taki obszerny, tak? I jest ładny. <clears throat> Bo mam jedną czapkę, też taką fajną, ciepłą. Ona ma 50% wełny. I zrobiła się, chyba ją źle brałam, bo zrobiła się na mnie wąska. Wąska. Nie mogę, nie jestem w stanie jej założyć na głowę. A tak mi szkoda jej. Więc chyba gdzieś ją raz musiałam, zresztą po pierwsze ja tą czapkę mam już ładnych naście lat. No ale szkoda mi, no bo jest na mnie za mała. Tak. I nie wiem. Nie wiem, co z nią zrobię. Nie mam komu bardzo nawet oddać. No nie mam komu oddać. No nic, dobra. Tyle. Tyle. Biorę się za jakieś działania, później się okaże, co będzie dalej. Kochani, nagrywam dwa filmy jednocześnie. Jest dobrze. <laughs> Pod warunkiem, że się nie pomylę w montowaniu, więc pomyślałam sobie, że jest już pół do dwunastej. Zetrę trzynastkę, pożegnam się i pójdę montować ten film. Jest tu zimno, bo jest w dużym pokoju otwarte okno i u Wojtka. Jeszcze tak myślę, że do 12 przetrzymam ten pokój, tak otwarty. I wezmę, przerzucę tu Krystiana i pójdę do Krystiana i jemu otworzę okno, żeby też tak przynajmniej z godzinę się przewietrzyło. Przewietrzyło się tak pokój. Dobra, trzemy. Znowu nic sobie nie wzięłam. Co to jest? A, kartka za 30 zł.
Dobra, te miliony czekają na 24 grudnia. Dokładnie w sumie nie miliony, bo główna nagroda to jest 200 tysięcy. Madzia chętnie przytuli 200 tysięcy. 20 tysięcy też przytulę. Już widzę, jak on sobie robi kuchnię. No te 20 tysięcy. Tak bym się sprężyła, żeby starczyło mi te 20 tysięcy. Bo na razie mam taki tak tyle odłożone na nową kuchnię. <laughs> Więc jeszcze parę lat będę musiała poczekać. Dobra, kochani, mam nadzieję, że to krótko i na temat Wam się podobało. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Tak, będzie, będzie, będzie. Lecę się ogarniać, szykować, obiad, siebie do roboty i wczoraj powiem Wam, taka wróciłam zmęczona z roboty. O matko, po prostu chyba dawno nie byłam tak zmęczona jak wczoraj. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepszy dzień. A jeszcze wczoraj szarpnęłam się, poszłam na dostawę. Stwierdziłam, mówię, dobra, idę ja, zjadłam już kolację, idę ja na tą dostawę. I po prostu jak zobaczyłam paletę, mówię, matko, na co ja się szarpnęłam? Mówię, matko. Mówię, to... I jeszcze kierownik mówi, Damian, no wiesz, ile tego jest, mówię ci, jak ja zobaczyłam, mówię, matko, nie, poszłam do niego, mówię, chciałam powiedzieć, weź mi przyciągnij chociaż trochę, ja coś zacznę robić, przecież jest 19, o 22 wychodzimy, nie. To masakra. Wystawia paletę. Mówi, dobra, bierz się za robotę, ja się patrzę. Mówię, żartujesz tego tyle? Mówi tak. O matko, jak fajnie. Mówię, że tak malutko mi się trafiło. Więc wiecie, ekspresowo, tu mięso, tu wędlina. Za chwilę dziewczyny, co mamy? Nic nie mamy. Naprawdę, z wędliny nic nam nie przyszło. Po prostu półki puste. Naprawdę półki puste. Mięso przyszło nam w niedużych ilościach. Więc na stwierdzenie, co mamy? Nic nie mamy. Zobaczymy, co dzisiaj przyjdzie. Dzisiaj jest co? Środa. To jutro na czwartek może przyjść coś więcej. Dobra. Do zobaczenia. Pa, pa!